Ślubuję wierność fladze. Nielegalna imigracja narasta. Imigranci masowo napływają do U S A, wypychani przez kartele. Meksykanie uciekają od przemocy w poszukiwaniu amerykańskiego snu. Stany są podzielone przez nienawiść, gospodarkę, różnice rasowe i religijne. Wzrost napięcia na tle rasowym. Biała siła rośnie, a dezinformacja się szerzy. N F F A znów u władzy. Bogaci się bogacą, a biedni zostają w tyle. Czy stronnicze media podsycają niezgodę? Kraj zbliża się do punktu wrzenia. Stany Zjednoczone nienawiści.
Drodzy oglądający, witam Was w tych ciekawych czasach. Ciekawych w tym sensie, że dzieje się wiele nieciekawych rzeczy. Chciałbym, byśmy na początku wyobrazili sobie pewną sytuację. Mianowicie, znajdujemy się w Biskupinie. Dlaczego akurat w Biskupinie? Już wyjaśniam. To gród, którego założenie określa się na wiele set lat przed naszą erą na Pojezierzu Gnieźnieńskim. Tak podają oficjalne źródła. Zresztą Biskupin to tylko przykład dla lepszego zobrazowania tego, co chcę przekazać. W tym grodzie jesteście i wy. Wszyscy się tam znajdujemy. Wybaczcie moją zuchwałość. Znajduje się tam także Chochoł, zupełnie nie wiem czemu. Chochoł to postać ze słomy z Wesela Wyspiańskiego. Większość mieszkańców Biskupina tańczy wokół Chochoła do hipnotyzującej muzyki. I gapi się wprost na niego i co najważniejsze, nie umie przestać. Na zewnątrz grodu, za murami wbudowanymi z drewnianych bali, znajduje się nieprzyjazna armia z pochodniami, która wyraźnie nie ma dobrych zamiarów. Jednak prawie nikt z mieszkańców Biskupina nie zwraca na nią uwagi. Najważniejszy w tym momencie jest Chochoł. Gród Biskupin w mojej opowieści to Polska, chociaż można to przenieść i na cały świat. A nieszczęsny Chochoł to symbol marazmu, bezsilności, pochłaniacza uwagi, przekazu medialnego i wszechogarniającego snu, który dopadł ludzkość.
Niedawno zadałem sobie trud i obejrzałem kilka programów informacyjnych w telewizji. Z informacji płynących z telewizora dowiedziałem się o przesłuchaniach Komisji do Spraw Wyborów Kopertowych, o wichurach w całej Polsce, które są wynikiem zmian klimatycznych, o chorobie króla Karola ze Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, o pani Katarzynie Kotuli, ministrze do spraw równości Polski, która to ministra w świetle kamery przyjęła gościnę, uczennicę i gościa, ucznia w ministerstwie, aby przedstawić plany naprawy polskiej szkoły, a następnie poinformować o zorganizowaniu rankingu szkół najbardziej przyjaznych społeczności L G B T Q plus. I na koniec, chociaż był to news dnia, dalsza część ciągnącej się epopei, której aktualny tytuł to Szturm Kamińskiego i Wąsika na Sejm. Nie było ani słowa o wydarzeniach ze Stanów Zjednoczonych i Teksasie, żadnych informacji o protestach w Europie branży rolniczej czy o wydarzeniach na Bliskim Wschodzie, czyli eskalacji konfliktu na takie państwa jak Syria czy Irak. Nie zapominajmy o Izraelu i Palestynie. Nie wiem, może nie te programy informacyjne oglądałem i nie w te dni, kiedy takie treści były prezentowane. Tak czy owak, kontynuując, myślę, że świat po tych wydarzeniach, które omówię troszkę szerzej, nie będzie już taki jak wcześniej. Nie będzie choćby taki sam, jak jest teraz. To kolejne katalizatory, czyli przyspieszacze do nowego orwellowskiego świata. Oczywiście wydarzenia te nie zaczęły się wczoraj czy dziś. Teraz przybierają tylko charakter dużo bardziej zintensyfikowany i gwałtowny. Jednak są pewne organizacje i instytucje, które z niezwykłą precyzją opisują te rewelacje dużo wcześniej, zanim jeszcze zaczynają się materializować. Wystarczy poszperać trochę w internecie, by znaleźć tam wiele ciekawych dokumentów. Tak było na przykład z Lockstep, czyli jednym z fragmentów scenariusza opublikowanego przez Rockefeller Foundation z dwa tysiące dziesiątego roku dotyczącego sposobów postępowania w przypadku wybuchu pandemii. Znajdują się tam zalecenia i wytyczne związane z kontrolą społeczeństw, ograniczenia przemieszczania się, noszenia masek, łącznie z obowiązkową kwarantanną czy zamykaniem granic państw. Jak wiemy, wszystko się zrealizowało dziesięć lat później. Ta sama fundacja już w innym raporcie z tego samego roku w rozdziale pod tytułem Ze wsi do miasta opisuje scenariusz migracji milionów uchodźców klimatycznych w związku z raptownymi wzrostami temperatur na świecie. Raport dalej wieszczy spadek wytwarzanej żywności w Afryce i przenosiny stu pięćdziesięciu milionów ludzi z terenów dotkniętych skutkami ocieplenia. Ludzie w desperacji według tego scenariusza będą szukać schronienia w miastach, pozostawiając domy na wsi. W raporcie użyto słowa będą szukać zbawienia w miastach. Ciekawe stwierdzenie. Dalej czytamy, że w samych Stanach Zjednoczonych do miast przeniesie się około dwudziestu trzech milionów ludzi.
No a jak to wygląda w rzeczywistości? Jak wiemy, opisane zjawiska przybrały na sile w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy to miliony ludzi ciągnęły do Europy ze zdestabilizowanych krajów Bliskiego Wschodu, do których wcześniej niesiono demokrację. Efektem było powstanie państwa islamskiego na terytoriach Iraku i Syrii oraz kolejny konflikt. Wracając jednak do wędrówki ludów, polityka szeroko otwartych drzwi w Europie Zachodniej, zapomogi, wysoki socjal tylko pogłębiały ten proces. Później napływ ludności z Afryki i Bliskiego Wschodu nieco wyhamował, by znowu nabrać tempa, szczególnie w ostatnich kilku miesiącach. Podobnie rzecz się ma w Stanach Zjednoczonych. Dziesiątki, a teraz i setki tysięcy ludzi każdego roku forsuje południowe granice tego kraju i przechodzi, jak się okazuje, bez większych problemów. Są to ludzie pochodzący z Meksyku i innych krajów Ameryki Łacińskiej. Ale jak wskazują niektóre źródła, są to także ludzie pochodzący z Bliskiego Wschodu, z takich krajów jak Somalia, Afganistan czy Syria. Ostatnimi czasy głośno było o decyzji Grega Abbotta, gubernatora Teksasu, który sprzeciwił się decyzjom rządu waszyngtońskiego z prezydentem Bidenem na czele i wypowiedział posłuszeństwo, a następnie przejął kontrolę nad ochroną granicy. Nie da się ukryć, że kryzys migracyjny bardzo przybrał na sile podczas administracji obecnego prezydenta. Jak się okazuje, przez długi czas polityka szeroko otwartych granic prowadzona była bez żadnych przeszkód i to dosłownie.
No law enforcement whatsoever. Wow. What? Half a mile.
Po decyzji gubernatora Teksasu do pomocy zostały zaangażowane oddziały Gwardii Narodowej, które są mu podległe. Do tego aktu sprzeciwu gubernator Abbott wykorzystuje właśnie żołnierzy Gwardii Narodowej. Władze centralne w Waszyngtonie nakazały w oparciu o wyrok Sądu Najwyższego ponowne otwarcie granic i zwinięcie zasieków z drutu kolczastego oraz wycofanie Gwardii Narodowej, jednocześnie wysyłając agentów federalnych do likwidacji przeszkód na granicy. Zaistniała sytuacja jest daleka od normalnej i racjonalnej do wytłumaczenia. Dodatkowym i ważnym aspektem tych wydarzeń jest poparcie dwudziestu pięciu stanów Ameryki Północnej dla działań Teksasu. W prasie pojawiły się tytuły o secesji Teksasu. Sytuacja jest naprawdę napięta aż do tego stopnia, że sami urzędnicy administracji Bidena, ale także wyborcy demokratów uznają, że wpuszczanie bez żadnych oporów kolejnych migrantów fatalnie wpływa na sondaże tej partii. Tym bardziej, że w listopadzie odbędą się wybory prezydenckie, w których obecnie największe szanse ich wygrania ma Donald Trump, którego wspiera tak zwana narodowo-chrześcijańska prawica. Prawica, której postulaty oparte są na powrocie do moralności i tradycji chrześcijańskiej.
Podkreślam tradycji, bo w tym przypadku nie chodzi o powrót do chrześcijaństwa opartego na apostolskich, biblijnych fundamentach, a o powrót do zasad i nauk ojców Kościoła, których nauki są mocno wypaczone. To tak zwana prawica, której główny reprezentant, czyli upadły dawno już nieprotestujący protestantyzm, przesiąknięty duchem spirytyzmu i zinfiltrowany przez spadkobierców Ignacego Loyoli, dąży do połączenia władzy świeckiej i cywilnej, tak jak to było w czasach średniowiecza, kiedy Kościół rzymski narzucał swój sposób myślenia i nakazywał prawa łamiące wolność i sumienia ludzkie. To ten ruch poda ostatecznie rękę Rzymowi. O ile będzie mi dane, nagram o tym film w przyszłości. Wracając jednak do tematu głównego, czyli migrantów. Tutaj mocno na myśl przychodzi plan trzech wojen Alberta Pike'a, o którym mówiłem w innym filmie, a także opis niepokojów i zamieszek ludności napływowej z tubylcami, którzy bronić mają własnych wartości, majątków i życia. Jakby na to nie spojrzeć, sytuacja mocno eskaluje, a nastroje społeczne gwałtownie się zmieniają. Wahadło odchyla się ze skrajnie lewej na prawą stronę, co widać w sondażach także na Starym Kontynencie. Umiarkowani wyborcy zaczynają zauważać kompletny odlot elit liberalno-lewicowych, a kolejne kroki władz to działania wywołujące zamieszanie, chaos i niepokoje społeczne. W Europie natomiast trwają protesty rolników, do których przyłączają się kolejne grupy zawodowe. Od początku tego roku protesty przetoczyły się przez takie kraje jak Niemcy, Francja, Grecja, Rumunia, Portugalia, Włochy, Hiszpania, a i polscy rolnicy w coraz większym stopniu dołączają do wymienionych państw w geście poparcia, a także walki o przetrwanie, jak sami to określają. Rolnicy skupili się głównie na blokowaniu dróg, centrów dystrybucyjnych i magazynów. Skutek? Zaczyna brakować artykułów spożywczych w sieciach supermarketów. Protestujący uważają, że tylko takim sposobem mogą zwrócić uwagę urzędników unijnych na nieopłacalność produkcji rolnej. Ich protesty skierowane są przeciwko polityce klimatycznej, która zakłada kolejne opłaty i podatki za nadmiary C O dwa, a tym samym obniża opłacalność produkcyjną. Skierowane są także przeciwko coraz większym utrudnieniom administracyjnym i skomplikowanymi przepisami, które krępują ich działalność. W prasie przeczytamy o celowości ugorowania ziemi rolnej i walką z pestycydami, które nakazuje Unia Europejska. Jednak to tylko bardzo niewielka część prawdy. Podobne naciski władzy na rolników mają miejsce w innych krajach świata, takich jak Stany Zjednoczone, Kanada, kraje Ameryki Południowej, czy chociażby Republika Południowej Afryki. Czy Chiny, w których główne gałęzie rolnictwa przejmowane są przez gigafirmy rolnicze, a ludzie z terenów wiejskich przesiedlają się do megamiast. Wracając jednak do Europy, Jak zakończą się te protesty? Czy Unia Europejska ugnie się pod naciskiem protestujących? Czy też zrobi krok w tył, by za jakiś czas przystąpić do realizacji i tak już założonego z góry planu? Czy sytuacja będzie eskalować? Czy urzędnicy europejscy mają wpisane w koszty tego typu protesty? A walec Nowego Ładu nadal będzie jechał do przodu, nie zważając na reakcję. Rzecz jasna, nie dotyczy to tylko rolników, ale przede wszystkim przeciętnego zjadacza chleba. Osławiony już program Fit for pięćdziesiąt pięć, zakładający redukcję C O dwa o pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku, okazał się mało ambitny. Kolejnym celem jest obniżka dwutlenku węgla o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące czterdziestego roku. Nie prościej byłoby po prostu zakazać ludziom oddychać?
To straszne. Kilka dni temu Cohaagen podniósł cenę powietrza. Na ziemi mają gdzieś to, co się tu dzieje. Tylko turbin ich interesuje. Co to jest? Kopalnia Piramida. Pracowałem. Czego chcą buntownicy? Tego co zawsze. Więcej kasy, wolności i powietrza.
W tych dniach, kiedy Europę zalewają megaprotesty, w Parlamencie Europejskim odbywa się debata na temat używania języka inkluzywnego. W sześćdziesięciojednostronicowym dokumencie Europejskiego Instytutu do Spraw Równości Kobiet i Mężczyzn, zatytułowanym Zestaw narzędzi do komunikacji uwzględniającej kwestię płci, europejscy biurokraci doradzają, że należy całkowicie wyeliminować wiele terminów, a inne zastąpić lub zmienić ich układ. I podam tylko pierwszy z brzegu przykład. Termin ziemia niczyja, który opisuje, jak wyglądała strefa działań wojennych, nie powinien być używany ze względu na jego wykluczający charakter. Zamiast tego dokument sugeruje użycie terminu terytorium nieodebrane. Rozumiecie to? Ktoś się może poczuć wykluczony, a tym samym może poczuć się gorzej. W tym przypadku sam termin ziemia niczyja może poczuć się wykluczony, a wiadomo, tego nie chcemy. Przypomina mi to rządy cesarza rzymskiego Kaliguli, podczas których miasto popadało w ruinę w wyniku jego hulaszczego życia i fatalnych decyzji. Cesarz wydawał wiele odważnych i bardzo postępowych decyzji w swoim mniemaniu. Na przykład takich, w których po śmierci swojej siostry Druzylli zakazał zażywania kąpieli i śmiania się nawet w gronie rodzinnym. Czy na przykład wypowiedzenie wojny bogu morza Posejdonowi, przy okazji której rozkazał swoim żołnierzom udać się na plażę, dźgać fale morskie i rzucać w nie włóczniami.
Zmysł przywódczy Kaliguli nie został jednak doceniony i w wyniku spisku stracił życie w wieku dwudziestu ośmiu lat z ręki własnych gwardzistów. Wracając jednak do głównego tematu. A, o czym to ja mówiłem? O protestach. No więc o protestach to na ten moment tyle. Do tych wszystkich rewelacji należy dodać eskalację konfliktu na Bliskim Wschodzie, bo to już nie tylko działania pomiędzy Izraelem a Palestyną, ale i bombardowania celów w Syrii i Iraku przez koalicję prowadzoną przez Stany Zjednoczone. Bombardowania bojówek islamskich, jak twierdzą amerykańskie źródła. Niespokojnie także robi się w Ameryce Południowej, gdzie dowództwo wojsk brazylijskich skierowało wozy opancerzone w pobliże granicy z Wenezuelą i Gujaną, gdzie znajduje się teren zasobny w gaz i ropę. Z niemieckiej bulwarówki dowiadujemy się natomiast, że Polska szykuje się do konfliktu z Rosją. Wypowiedzi w podobnym tonie przybywa z ust polskich polityków, którzy dumnie wypinając pierś i z dumą na licach głoszą między wierszami, jak to cudownie iść na front dla dobra ludzkości. A w domyśle, jaki to przywilej być narzędziem walki w rękach cudzych wspaniałych interesów i wspaniałej polityki, której celem jest budowanie nowego porządku. Sami natomiast w odpowiednich ustawach zapewnili sobie zwolnienie od tego wątpliwego przywileju. Oczywiście wszystko to wywołuje konkretny efekt u grupy ludzi nie dość dobrze zorientowanych, bo taki ma wywołać. Zarządzanie strachem trwa. Przeglądając polski internet, nie trudno spotkać nastroje i postawy często skrajne. W zależności od artykułu, strony czy portalu natrafimy na nastroje antyrosyjskie, antyukraińskie, antyniemieckie, antyamerykańskie, antypolskie, anty- i prowojenne, anty- i proimigranckie, anty- i proaborcyjne, antychrześcijańskie. Mógłbym długo wymieniać. Nawet wśród chrześcijan jest coraz więcej podziałów i jedni zwalczają drugich. I tutaj na przykład widać zwolenników Ewangelii szerokiej bramy oraz hasła rób ta co chce ta, w tym przekonania, że Jezus Chrystus wszystko za nich załatwi zupełnie bezproblemowo. I przeciwny punkt widzenia, czyli zwolenników porządku, prawa i zasad Bożych, które wyryte winny być w sercach, o których napisane jest w objawieniu świętego Jana w rozdziale czternastym i wersecie dwunastym, czyli w liście, który został podyktowany apostołowi Janowi przez Jezusa Chrystusa. Ja osobiście obstaję przy tym drugim stanowisku. Antagonizmy społeczne coraz bardziej się pogłębiają. To nie jest domena Polski. Dzieje się tak na całym świecie. A główny sprawca, szatan, zza kurtyny tylko zaciera ręce, widząc ten harmider, którego jest sprawcą.
Zresztą ma w tym swój plan. Wydarzenia mocno przyspieszają, a kolejne następują po sobie w sposób lawinowy. Wszystko po to, by pokazać gotowe rozwiązania na te zjawiska. Rozwiązania, na które ludzie w końcu się zgodzą. To klasyczna dialektyka heglowska. Spotykam ludzi, którzy niestety kompletnie nie widzą tego, co się dzieje. Na podawane argumenty reagują wyparciem połączonym z ignorancją. Zaklinają rzeczywistość, mówiąc: e, nie, niemożliwe. W Stanach Zjednoczonych tak źle. Przygotowywać się trzeba, ale na co? Przecież jest tak dobrze, jak jeszcze nigdy nie było. Jezus? Ty wierzysz w takie bajki w dwudziestym pierwszym wieku? Spotykam i takich, którzy widzą i mówią, że się orientują. Dodają, że nic tutaj zaskakującego w tych wydarzeniach nie ma. Bo przecież już o tym wiedzą, a jednocześnie nie wykazują zainteresowania choćby przekazaniem tej wiedzy komu innemu. No bo po co? Jestem przekonany, że teraz jest czas na podjęcie kluczowych decyzji w życiu. To czas przygotowań, czas rewizji i zrozumienia tego, co naprawdę jest ważne. Ten czas dany jest po to, by móc się przygotować na to, co nadchodzi. Jaki jest najlepszy sposób na sytuację wokół? Jak zachować spokój i nie popaść w panikę? Skąd czerpać siłę? Biblia jest pełna opisów wydarzeń, które jeszcze przed nami. Chociaż nie ma już ich tak wiele. Większość się wypełniła z niezwykłą precyzją. Z człowiekiem już tak jest, że z natury nie lubi czegoś, czego jeszcze nie ma i nie zna. Ale Biblia jest także pełna zapewnień i obietnic, o których warto pamiętać. Nawet włosy na waszej głowie są policzone, dlatego nie bójcie się. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywać będzie. Będę mówił o Panu, moja ucieczka i twierdza, mój Bóg, Jemu będę ufał. Zaprawdę On wybawi cię z sideł łowcy i od zgubnej zarazy. Okryje cię swymi piórami i pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny. Jego prawda będzie ci tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która przychodzi w ciemności, ani dżumy, która pustoszy w południe. Tysiąc padnie u twego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy, lecz ciebie to nie dosięgnie. Drodzy przyjaciele, rozpowszechniajcie te filmy. A jak wam nie przypadają do gustu, to dzielcie się tymi, które są wam bliższe. Zbieram materiały do kolejnego filmu, który kiełkuje w głowie. Chociaż na świecie dzieje się tyle, że trzeba reagować na bieżąco. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.